Hej, witam bardzo serdecznie. Na sam początek bardzo przepraszam za stan mojego głosu, ale tak się złożyło, że się przeziębiłem, złapałem chrypkę, no i niestety moje gardło nie wygląda najlepiej. Ale z racji tego, że Oscary się zbliżają coraz szybciej, są coraz bliżej, no to trzeba było mimo wszystko tę recenzję nagrać. Mam nadzieję, że nie będzie wam to bardzo przeszkadzać, także przepraszam jeszcze raz i zapraszam do mimo wszystko oglądania. Początek roku to zawsze ten bardzo lubiany przeze mnie okres, gdy masa ludzi żyje kinem, emocjonuje się Oscarami i dyskutuje o tych wszystkich filmach, jakie polscy dystrybutorzy trzymają właśnie na styczeń i luty. No i tak się składa, że sporo tych nominowanych do Oscarów w rozmaitych kategoriach filmów już widziałem, więc chciałbym się podzielić z wami moją opinią. A że mamy naprawdę sporo materiału do przerobienia, to postaram się, by było w miarę krótko, treściwie i podwójnie, bo postanowiłem podobierać te filmy w pary, bo czemu nie? Dziś będą to dwaj najwięksi chyba faworyci do wygranej w najważniejszych kategoriach, czyli The Revenant albo Zjawa oraz The Danish Girl, czyli <laughs> Dziewczyna z portretu. I nawet nie zaczynajmy dyskusji o tłumaczenia tytułów. Spore szanse na nagrody to jeden powód, dla którego te produkcje wydają mi się mieć ze sobą wiele wspólnego, ale są też inne. Choćby fakt, że odtwórcy głównych ról naprawdę się tutaj poświęcają dla swoich występów, albo to, że oprawa wizualna pełni w obu produkcjach ogromną rolę. Ale także fakt, że obie produkcje to naprawdę spore rozczarowania i generalnie raczej przeciętne, żeby nie powiedzieć kiepskawe filmy. No ale zacznijmy od początku, czyli od Danish Girl.
Because you're the only person who made sense of me. Who made me possible.
Historia transseksualnego malarza, który odkrywa swoją prawdziwą tożsamość, będąc już w teorii szczęśliwie żonatym mężczyzną, jest naprawdę dobrym materiałem na film. I moim zdaniem naprawdę ważnym, bo temat transseksualizmu, transpłciowości i tak dalej nawet nie tyle jest tematem tabu, co po prostu nie jest w ogóle traktowany poważnie. Zresztą mamy w Polsce osobę publiczną, pewną panią polityk, która jest po zmianie płci i ilość naprawdę obrzydliwych, grubiańskich komentarzy, jakie ta osoba dostaje, kompletnie niezwiązanych z jej działalnością polityczną czy kompetencjami, jest po prostu przerażająca dla każdego, kto posiada jakąkolwiek wrażliwość. No i nie ukrywajmy, że jest to też sfera, o której przeciętny człowiek nie wie zbyt wiele. I ja osobiście też nie wiem zbyt wiele, więc założyłem sobie trochę naiwnie, że być może omawiany tutaj film pozwoli mi spojrzeć na cały problem z nieco innej perspektywy. I mówiąc prościej, czegoś się zwyczajnie dowiem. Niestety, Dziewczyna z portretu to film, który co prawda podchodzi do kwestii tożsamości płciowej bez jakiegoś stygmatyzmu i ze sporą życzliwością pochylając się nad historią Einara czy Lili, No ale co z tego, kiedy całość jest przez to niesamowicie spłycona? To film bardzo ładny wizualnie, każda scena, każdy kadr jest dopieszczony do granic możliwości. Wszyscy aktorzy są piękni, scenografia jest piękna, stroje są piękne, może poza tym beretem, który nosi Ben Whishaw. A i przemiana głównego bohatera w główną bohaterkę też odbywa się głównie przez po prostu nałożenie sobie makijażu, pięknego damskiego stroju i przyswojenie sobie masy wystudiowanych kobiecych gestów. Ba, do tego całe najbliższe otoczenie Einara traktuje decyzje i działania bohatera, czy raczej bohaterki, ze zrozumieniem. Ten nie przeżywa w ogóle jakiegoś wielkiego dramatu, no bo Lily w ogóle jest niesamowicie eteryczną istotą, która tylko czasem łka cichutko, bolejąc nad swoim losem. Do tego nie widzimy zupełnie tego, jak na to wszystko reagują dalsi znajomi bohatera. Całe to środowisko, w którym przebywał, a z którego zupełnie zniknął i nikt w ogóle nie zwrócił uwagi. Żadnego pokazywania palcami, ploteczek, w ogóle nie mówiąc już o jakimś ostracyzmie. Generalnie no po prostu raj i bajka. No co prawda film próbuje nam pokazać chociaż odrobinę tego dramatu, jaki mogłaby przechodzić Lily, ale robi to naprawdę zdawkowo i niechętnie. Przez to można by odnieść wrażenie, że zmiana płci na początku dwudziestego wieku to jest coś o skali, nie wiem, zmiany pracy albo mieszkania. No nic wielkiego po prostu, nic co by wzbudziło jakąkolwiek ciekawość czy sprzeciw. A nie oszukujmy się, nawet dzisiaj, kiedy temat niewątpliwie istnieje w mediach czy kulturze, to wcale nie jest taka prosta i powszechnie akceptowalna decyzja. Tutaj w filmie w zasadzie pozbawiono tej historii czegokolwiek, co uczyniłoby ją bardziej gorzką, bardziej prawdziwą i przez to ludzką. Ten film po prostu przypomina taki, nie wiem, ładny obraz, który możecie zobaczyć, popodziwiać, zachwycić się, jaki jest ładny, a potem iść sobie dalej bez większych refleksji. Przez to przez cały seans miałem świadomość, że czegoś mi tutaj brakuje. Film warto zdecydowanie obejrzeć głównie dla zdjęć i dla świetnej roli, ale nie Ediego Redmayne'a, który co prawda starał się jak może, ale jego postać niestety została napisana tak, że poza nerwowym uśmiechaniem się niewiele ma tutaj do zaproponowania, ale Alicia Vikander, która powoli wyrasta na prawdziwe objawienie. Radziła sobie genialnie w rozrywkowym kinie takim jak The Man from U N C L E, radziła sobie w zasadzie równie genialnie, a nawet lepiej, gdy musiała grać trochę bardziej minimalistycznie, na przykład w Ex Machina, a teraz jest natomiast wielka w roli, która daje jej nieco więcej miejsca do wykazania się. I nawet nie jest to jakaś wybitnie dramatyczna rola. Nie ma tu jakichś płomiennych monologów, czy jakoś mocno emocjonalnych scen, ale to tylko działa na korzyść dla tej świetnej aktorki, która samą mimiką, spojrzeniem czy gestami mówi o swojej postaci więcej, niż zrobiłby to wypchany monologami scenariusz. No kapitalna rola i moim zdaniem w pełni zasłużony Oscar, jeśli oczywiście takowego otrzyma, a powinna. Jednak poza tym film rozczarowuje i wydaje się po prostu ładną wydmuszką skrojoną pod oscarowe gusta Akademii. Natomiast nieco mniejsze nadzieje wiązałem z kolejnym filmem nagrodzonego rok temu Alejandro Gonzaleza Iñárritu.
Tym razem porwał się on na kompletnie inną historię, bo mowa tu o autentycznych losach Hugh Glassa, który podczas jednej z traperskich wypraw został zaatakowany przez niedźwiedzia i pozostawiony przez kompanów na śmierć w środku lasu w prowizorycznym grobie. Bohater jednak powoli wylizuje się ze swoich ran i przemierza leśne, zaśnieżone ostępy, by zemścić się na swoich byłych kompanach i mordercach syna. I jeśli wierzyć książkowemu The Revenant, którym film Inarritu ponoć się sporo inspirował, to przede wszystkim odebrać swoje rzeczy, ale to tak nawiasem mówiąc. No i mniej więcej o tym jest ten film. Oglądamy przez te dwie czy trzy godziny, jak nasz główny bohater czołga się w śniegu, spada z klifu, patroszy jelenia, żeby spędzić w jego truchle mroźną noc i ogólnie próbuje przetrwać. Problem w tym, że no nie ma tutaj wiele więcej. No mamy jakiś tam zarys historii, ale brakuje reszty filmu, brakuje jakiejś fabuły, jakichś wątków. Tak naprawdę to jest po prostu mocno rozłożony w czasie prosty jeden wątek zemsty. Poza tym brak tu sensownych wątków pobocznych, bo to się urywają, zanim jeszcze się zaczną. Brak osobowości bohaterów, którzy są tak prostolinijni, jak tylko się da. No i brakuje emocji. No ale prawdę powiedziawszy, okej, są w tym filmie momenty, kiedy faktycznie coś się dzieje i naprawdę można się zaangażować. Tyle, że co z tego, kiedy za chwilę i tak tempo znowu spada, a my oglądając ten film męczymy się równie bardzo jak główny bohater w tym lesie, no bo reżyser zamiast nam opowiedzieć jakąś historię, to woli się rozkoszować widokami. I jasne, film naprawdę wygląda kapitalnie. Zdjęcia wyglądają tak dobrze, że no aż za dobrze. Serio, to już nawet nie jest dbałość o jakość tego elementu, to przypomina bardziej showreel jakiejś agencji reklamowej, która musi pokazać, jakie fajne rzeczy umie kręcić. No to jest sztuka dla sztuki. I może to będzie niepopularna opinia, ale te wszystkie wysmakowane kadry, te wszystkie sceny, gdy bohater po prostu stoi i patrzy w dal z głową ku górze, a jest tego naprawdę dużo i trwają, nie wiem, z pięć minut przynajmniej. Te wszystkie cudowne, dopieszczone kadry wcale nie służą tej naturalistycznej, brutalnej historii, wręcz powiedziałbym, że do niej zupełnie nie pasują. Przez to cały czas miałem wrażenie, jakby zdjęcia robiły swoje, a film i reszta swoje. Nie mam też zielonego pojęcia, co też ten film chciał w ogóle przekazać i co powiedzieć. Przy czym warto też zaznaczyć, że mocno zmodyfikowano między innymi zakończenie względem prawdziwych wydarzeń. I tym sposobem jest bardziej filmowo i hollywoodzko, a także bardziej niejednoznacznie, jak mówił Inarritu w wywiadach. Ale moim zdaniem, gdyby tutaj trzymano się faktów, to finał miałby taką bardziej gorzką, niejednoznaczną wymowę i naprawdę dawałby do myślenia. W formie, w jakiej mamy to w filmie, całość jawi mi się jako strasznie płytka, no proste revenge story, jakich pełno, na dodatek z wyjątkowo oczywistą konkluzją. Jeśli chodzi o samych aktorów, to większość robi naprawdę dobrą robotę i wybija się w zasadzie tylko Tom Hardy, któremu przyszło co prawda grać postać złą do szpiku kości, mimo że wcale nie było ku temu potrzeby i dużo ciekawiej byłoby, gdyby był to bohater neutralny, próbujący po prostu działać według zdrowego rozsądku, No ale aktor daje z siebie wszystko i udaje mu się wnieść w tę tekturową, płaską postać trochę życia i charyzmy. Leonardo DiCaprio z kolei no też jest okej, naprawdę chylę czoła przed poświęceniem samego aktora i zaangażowaniem dla tej roli, ale to nie jest po prostu występ, gdzie może się on wykazać czysto aktorsko. I ponownie to chyba będzie niepopularna opinia, ale ja jakoś zwykłem bardziej doceniać aktorów, którzy no nie muszą się tarzać trzy godziny w śniegu, żeby zrobić wrażenie swoim występem. Czy będzie Oscar dla Leonardo? Nie mam pojęcia, ale ja bym docenił kogoś innego w to miejsce. W każdym razie Zjawa to no niezbyt interesujący film. Był potencjał na naprawdę poruszającą, emocjonującą historię o woli przetrwania. No a wyszedł z tego jakiś dziwoląg próbujący łączyć skrajny naturalizm czy wręcz turpizm z powalającymi z jakiegoś powodu swoim kunsztem i estetyką zdjęciami. Z tego połączenia wyszło coś dosyć groteskowego i pozbawionego tożsamości i charakteru, nadające się bardziej na demo, które Iñárritu i Lubezki mogą wysłać producentom, niż coś, co powinno trafić do kin. No i to tyle na dziś, także dajcie znać, jak wam się podobały Zjawa oraz Dziewczyna z portretu, a w następnym odcinku pomówimy sobie o filmach Spotlight oraz The Big Short, więc mam nadzieję, że będzie równie ciekawie. Także jeszcze raz was przepraszam za moje gardło i mam nadzieję, że następnego odcinka się wykuruję. Tymczasem dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, na razie.